Aby zaorać pole o powierzchni P w ciągu 8 godzin potrzeba 3 ciągników. Przyjmijmy, że każdy ciągnik w ustalonej jednostce czasu może zaorać tę samą powierzchnię pola. Zaoranie pola o powierzchni P przy pomocy dwóch ciągników zajęłoby 12 godzin. Cztery ciągniki, które pracują o połowę szybciej, zaorałyby to pole w ciągu 4 godzin. No to zobaczmy, co tu nam się wydarzyło. Do tego zadania można podejść na kilka sposobów. Ja tutaj trochę poopowiadam. Więc tak, wiem, że mamy 3 ciągniki, one pracują 8 godzin. Dwa ciągniki, nie wiem ile godzin pracują. I teraz tak, tutaj musimy mieć trochę wiedzy, że to zadanie to jest odwrotna proporcja. To nie jest proporcja tak jak zawsze, czyli że mnożyłam na skos, teraz mnożę 3 razy 8, to się równa 2 razy x. Zaraz jeszcze o tym powiem. Czyli tu mam 24 równa się 2x, czyli ciągniki pracują 12 godzin, tak? I teraz można do tego zadania podejść też w taki sposób, że skoro trzy ciągniki pracują 8 godzin, to one razem wypracują jakby 24 te robotogodziny, tak? Robotogodziny. I mamy jakby te 24 godziny rozdać teraz na dwa ciągniki, no nie? Czyli jak mam to rozdać na dwa ciągniki, rozdaję na dwa ciągniki, to co mi zostaje? 24 na 2, czyli 12 robotogodzin na jednego ciągnika. Czyli tak, to zdanie jest prawdziwe. Czyli albo możesz sobie za pomocą logiki, albo za pomocą odwrotnej proporcji z tym zadaniem poradzić. No i teraz tak. To drugie zadanko. Cztery ciągniki, które pracują o połowę szybciej, zaorałyby to pole w ciągu 4 godzin. Czyli mają zwiększoną prędkość, no nie? Czyli najpierw pracowały na prędkości 1, a później o połowę szybciej, czyli 1,5 tej swojej prędkości. To była prędkość 1, te później zaczęły szybciej pracować. Czyli ten nasz czas robotogodzinny się zmniejszył, no nie? Czyli te 24 godziny musimy podzielić na 1,5, otrzymujemy 16 robotogodzin.
Jeszcze raz. Wyobraź sobie inną rzecz, że ciągnik pracuje 1, a później pracują dwa razy szybciej, czyli 2. No to te swoją robotę wykonają dwa razy szybciej, no nie? Czyli wtedy 12. Tutaj no do półtora zawsze ułamki trochę taki samot w głowie robią. Jak masz jakiekolwiek pytania, to pytaj. Ja ci chętnie tam pomogę przeskoczyć przez tą trudność. No i teraz tak. Tych 16 robotogodzin muszę rozdać na 4 ciągniki. Czyli mam 16 podzielić na 4, otrzymuję 4, czyli to zdanie też jest prawdziwe. No ale dobra. Mówiłam, że to można też zrobić na dwa sposoby, czyli tak to było. Jeden to był sposób taki liczeniowy, drugi z tej odwrotnej proporcji. No to dobra. Nasze ciągniki cały czas pracują, 3 ciągniki 8 godzin. I teraz tak, 4 ciągniki pracują o połowę szybciej, no nie? Czyli tak jakby one wykonałyby pracę. 4 ciągniki pracują półtora razy szybciej, czyli tak jakby pracowało ciągników 6. Jak, dlaczego? Bo po prostu 4 razy półtora daje mi 6. Nie wiem, ile godzin pracuję. Czyli 3 razy 8 równa się 6 razy x. Czyli mamy 24 równa się 6x, czyli x równa się 4. Wychodzi to samo, tylko tutaj no trzeba to zadanie z drugiej strony wziąć, bo tutaj się bardziej skupiamy na tym robotogodzinach, ile mamy do rozdania, a w tym zadaniu skupiamy się na tych ciągnikach dokładniej. No i tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Pamiętaj, zawsze tutaj jakieś filmy dodatkowe wyskakują do uzupełnienia tematu, więc polecam zerknąć. Na pewno nie zaszkodzi. Dzięki, pa. La, la, la.